Raz, raz, raz.
Dzień dobry. Aleja Ambientowa dwa tysiące dwadzieścia pięć, Jędrzej Dondziło.
Cezary Chwicewski. Up to Date Festival powstał jako przedłużenie działalności, którą prowadziliśmy już wcześniej, ale w sposób nieformalny. Nie byliśmy zrzeszeni w żadnym stowarzyszeniu czy fundacji, po prostu działaliśmy jako grupa, nieformalna grupa znajomych i robiliśmy imprezy w Białymstoku z muzyką elektroniczną. A festiwal był wyrazem takiej niespełnionej ambicji, żeby zrobić coś większego w Białymstoku, co ma bardziej taki alternatywny sznyt. Wtedy to słowo bardziej pasowało do tego, co robimy, bo prezentowaliśmy kulturę alternatywną i zrobiło się z tego takie pospolite ruszenie różnych scen elektronicznej, rapowej, e, nawet sportowej w pewnym sensie. E, I były też sztuki wizualne na Węglowej. Powiedziałbym, że pomysł się narodził z tego, że chcieliśmy po prostu wprowadzić naszą działalność na większą skalę i zrobić coś, czego brakuje po tej stronie Wisły, brakowało po tej stronie Wisły ówcześnie, e, czyli większego wydarzenia z muzyką elektroniczną. I początkowo to było tak, że my chcieliśmy zrobić coś większego, wiedzieliśmy, że z biletów nie damy rady go sfinansować. Usłyszeliśmy gdzieś tam, że można jakiś grant otrzymać, ale nie mieliśmy na ten temat pojęcia. I zaczęliśmy ten temat kuć, okazało się, że nasi znajomi mają stowarzyszenie, zaczęli nas ten temat wprowadzać. Yy, pomogli nam umówić się z ówczesnym wiceprezydentem yy, do spraw kultury. I tam już dostaliśmy bardzo dużo odpowiedzi na nasze pytania, dostaliśmy niezbędne wsparcie, napisaliśmy pierwsze wnioski i to zaczęło działać. Zakładanie firmy wydawało się nie być dobrym rozwiązaniem, bo nasze działania nie są działaniami komercyjnymi. Przyszła nowa grupa osób, która chciała rozwijać tą działalność i jak widać rozwinęliśmy się w całkiem dużym stopniu. I jest to działalność już stała, można ją porównać do małej instytucji kultury i po prostu jeżeli ma być wysokiej jakości, to potrzebuje sponsoringu, potrzebuje dotowania.
Festiwal Up to Date, przez pewien czas Original Source Up to Date, teraz Electrum Up to Date, był głównym kołem zamachowym stowarzyszenia po pewnym czasie i wszystko się kręciło tak naprawdę, stowarzyszenie niemalże równało się festiwal. Niemniej jednak, jeśli mówimy o rzeczach społecznych, prospołecznych i pogotowie kulturalno-społeczne, jakby z nazwy, to wokół działań samego festiwalu wprowadziliśmy masę działań prospołecznych, działań wspierających seniorów, działań wspierających też dzieciaki i działań wspierających młodych dorosłych fanów i uczestników naszego festiwalu. Pomysły się biorą z potrzeb. Pomysły się biorą z tego, co leży dookoła i można wziąć do ręki i zmienić, bo Festiwal Electrum Up to Date jest to festiwal w pewnym sensie pomysłów, których zrealizowaliśmy dużo. Jeśli chodzi o tematy społeczne, to właśnie widzimy i reagujemy. Jeżeli jako dzieci wychowujemy się w Białymstoku i widzimy na szpitalu e, obraz, który jest, nazwijmy to, socrealistyczno-postmodernistyczny i jest mega cool, słoneczko w psychodelicznych okularach, ale jak rozmawialiśmy z Jędrzejem, jak się czułeś w stosunku do tego muralu na szpitalu?
Ja bardzo kibicowałem temu projektowi. Jak usłyszałem pomyśle zmiany muralu na Uniwersyteckim Dziecięcym Szpitalu Klinicznym, to powiedziałem tak, proszę, zróbcie to, te słoneczko mnie po prostu straszy od dziecka.
Otwartość szpitala i otwartość dyrekcji, otwartość kadry spowodowała to, że mogliśmy, była sensowność zebrania pieniędzy na to, pieniędzy sponsorskich i przemalowania tej, przemalowania tej ściany, tak żeby dzieciaki miały dobrze. Więc czerpiemy z tego, co nas otacza i mutujemy to w sposób upcyclingowy, koncepcji, koncepcyjnie i lecimy do przodu i robimy też, też jakby praca jest, bo pomysł jest jedno, a realizacja i jakość realizacji to jest drugie. I wspólnie z Jędrzejem i naszym zespołem byliśmy w stanie zrealizować przy festiwalu muzycznym, w Stowarzyszeniu Pogotowie Kulturalno-Społeczne masę fajnych projektów, które niekoniecznie łączą się bezpośrednio z muzyką techno, rap czy ambient.
Nie wszystko, co robimy, ma formę formalnego projektu. Chociażby Aleja ambientowa, którą zrobiliśmy nie dlatego, że napisaliśmy grant, dostaliśmy na to pieniądze, tylko chcieliśmy zrobić to, żeby podkreślić związek naszego festiwalu z miastem, z naturą i z tą działalnością, którą prowadziliśmy przez lata.
Tak, to był dwa tysiące dwudziesty rok, spacerowaliśmy podczas pandemii i myśleliśmy, co można zrobić ciekawego z życiem i przestrzenią miejską. To, co powiedział Jędrzej, że zrobiliśmy tą aleję, tak naprawdę to tą aleję ambientową zrobiło miasto i Rada Miasta powiedziała, ok, zróbmy to. Było to działanie e, zupełnie bez żadnych środków i takie rzeczy też e, się da robić.
Si.
Wokół działań festiwalu Electrum Up to Date, będącego sercem działań Stowarzyszenia Pogotowie Kulturalno-Społeczne, urosło tyle różnych działań prospołecznych i nie do końca muzycznych i nawet nie do końca kulturowych, że pojawiła się naturalna potrzeba rozszerzenia działalności i jeżeli mówimy o N G O S-ach i jak N G O S-y powstają, to tak naprawdę na bazie Pogotowia Kulturalno-Społecznego wyrosła Fundacja Don't Worry Be Yourself, która powolutku się rozkręca bardzo małymi kroczkami. I e, działanie to jest jakby tegoroczne i e, zaczynamy. Sama kampania Don't Worry Be Yourself i działania z tym związane trwają od lat, ale jeden N G O S zrodził drugiego.
Fundacja pojawiła się jako odpalony podmiot prawny w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale tak jak Czarek wspominał, formalne, nieformalne działania już trwają od lat i, i yy, to jest wynik tego, że te akcje społeczne się tak po prostu rozrosły i są bardzo trudne do pomieszczenia w, w jednej organizacji yy, i bardzo trudne do pomieszczenia yy, w komunikacji yy, tej organizacji, ponieważ robimy tak dużo różnych rzeczy, że w momencie, kiedy próbujemy wszystkie skutecznie zakomunikować, to po prostu brakuje nam na to przestrzeni i potrzebowaliśmy kolejnego podmiotu i możliwości do rozwoju.
I z chęci robienia rzeczy powstało stowarzyszenie, a na, na kanwie stowarzyszenia, z chęci robienia dalszych rzeczy, pojawiła się naturalnie fundacja Don't Worry Be Yourself.
Stowarzyszenie Pogotowie Kulturalno-Społeczne jest podmiotem prawnym, który nam jest potrzebny do tego, żeby realizować projekty, ale nie jest marką, którą my chcemy promować. Jesteśmy tak pochłonięci naszymi projektami, że tam brakuje nam rąk do pracy, brakuje przebiegu w głowie i, i po prostu czasu na to, żeby jeszcze budować markę stowarzyszenia. Jesteśmy oczywiście działaczami na rzecz organizacji pozarządowych, ale nie mamy przestrzeni na to, żeby, żeby zajmować się promocją też takiej aktywności. A profil Stowarzyszenia, który był na, na Facebooku, został zamieniony na profil festiwalu, dlatego że potrzebowaliśmy nowej platformy do komunikacji z fanami tego wydarzenia.
Z, z grubsza chodziło o to, że na fanpage'u stowarzyszenia mieliśmy już jakiś fanbase. To my po prostu wzięliśmy konto, które już trochę działało, a że było nasze, mogliśmy zmienić nazwę, a konto stowarzyszenia i tak nie było super aktywnym kontem.
Jeżeli chodzi o działalność jako organizacja pozarządowa, to czasy, kiedy N G Osy były kojarzone z jakimiś dziwnymi aktywnościami, myślę, że dawno minęły. Od wielu lat nie spotkaliśmy się z żadną negatywną reakcją na to, że jesteśmy organizacją pozarządową. Niegdyś ktoś mógł rzucać komentarze typu, że to są jakieś sposoby na obchodzenie na przykład opodatkowania, nie, nie, że nie widziano w tym działalności takiej społecznie użytecznej, pożytecznej, że nie widziano, że nie widziano w tym e, jakiejś misji, tylko myślano, że to jest po prostu sposób na wyciąganie grantów i tak dalej, i tak dalej. Znamy wszyscy te stereotypy i na szczęście mogę powiedzieć, że dawno nie słyszeliśmy już takich uwag i możemy po prostu zająć się tym, co, co jest ważne, czyli tą aktywnością merytoryczną, a nie e, przepychaniem formalności czy użeraniem się z ludźmi, którzy nie rozumieją natury naszej działalności. Jeżeli ktoś ma chęć, potrzebę działania w grupie z ludźmi, tworzenia rzeczy większych niż jednostka może stworzyć, jest to doskonała platforma do tego, żeby, żeby zrobić coś trwałego i zrobić coś, co zmienia naszą, naszą rzeczywistość, nasze otoczenie, ale wymaga bardzo dużo pracy, bo samo powołanie takiej organizacji to już jest dużo pracy i duża też odpowiedzialność, którą bierzemy na swoje barki. I nie ma co ukrywać, ludzie często lekceważą to, że organizacja pozarządowa jest jednak bytem, o który trzeba dbać, trzeba pilnować sprawozdań, pilnować rozliczeń, procedur. Jest to wszystko opisane w prawie i nam zajęło lata, zanim to opanowaliśmy tak naprawdę, bo myśleliśmy, że mamy stowarzyszenie, hej, a lecimy, robimy swoje, a potem okazuje się, że to niedopięte, to niedopięte, o tym zapomnieliśmy, o tym nie wiedzieliśmy, o innych stu rzeczach też nie wiedzieliśmy. I to e, wspominam e, z nostalgią, ale też z pewnym rodzaju bólem, bo to było trudne nauczyć się tego i wziąć na klatę to, że osoby, które chcą e, działać przy muzyce, muszą poświęcać tyle czasu i energii na to, żeby pilnować formalności, ale bez tego nie mielibyśmy możliwości rozwijać naszych projektów i tak naprawdę, jeżeli miałbym wykonać taki symboliczny bilans zysków i strat, to uważam, że zysków jest tak dużo, że zapominamy o tych stratach. Dziękuję bardzo.
Ale to ona będzie miała do cięcia, to jest trzeba krócej.
No będzie miał do cięcia, bo się wtrącasz.
I... Y... Dobra, ty śmieszek, mów. I masz y, la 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 la.
Nasza działalność jest jak najbardziej na poważnie.
Nasza działalność jest jak najbardziej na, na poważnie.
To taki ten puszek.
Traficie do domu?
Pozdrawiam kadrę OWOP-u.